Sto lat, siedem lat za nami. Kanał jest, ale nie zepsuty reklamami.
Dzisiaj jest bardzo fajny dzień. Wyskoczyło mi, że ten kanał, czyli właśnie kursy i szkolenia z Archicada, ma już dokładnie siedem lat. siedem lat to jest kawał czasu tak naprawdę, kawał czasu istnienia. A minusem jest to, że nie zastosowałem się przy tym kanale do bardzo wielu a, instrukcji, które były, czyli nie publikowałem regularnie, nie wrzucałem masy shortów, więc kanał ma tak naprawdę niecałe cztery tysiące subskrybentów. Mam nadzieję, że te filmy, które się tam pojawiły, bo pojawiło się naprawdę dużo, łącznie z tym, że pojawiły się szkolenia, które wcześniej były płatne. Mam nadzieję, że te filmy komuś pomogły i mam nadzieję, że te filmy komuś dalej pomagają i że e, pracując na Archicadzie, troszkę przynajmniej myślicie, skąd macie tą wiedzę i że ta wiedza rzeczywiście się w was ugruntuje. Ja mam nadzieję, że za jakiś czas, bo w chwili obe-, w chwili obecnej moja sytuacja, czyli to, jak rozwija się moje biuro, nie pozwala na to, ale mam nadzieję, że niedługo pojawią się nowe filmy szkoleniowe. Już są zaplanowane, już częściowo są, powiedzmy, ponagrywane, ale tutaj musi wyjść cała seria, bo nie wyjdzie jeden pojedynczy film, tylko będzie wychodziła cała seria tydzień po tygodniu i zdradzę wam, że będą to wnętrza, ale będą to wnętrza tak rozplanowane, że ja myślę, że każdemu się to spodoba. Fakt pracy na Archicadzie, fakt tego, że my możemy sobie wszystko zliczyć, możemy sobie policzyć, fakt tego, że my jesteśmy w stanie zrobić sobie taką mapkę trochę do tego, co gdzie ma przyjść i w momencie, jeżeli ma przyjść coś do klienta na budowę, to my przychodzimy i wiemy, że z tego sklepu ma być to, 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 to. Przychodzimy do następnego pokoju, czy przyjeżdża następna ciężarówka, ma być to, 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 to. Nie? I teraz w ciągu chwili jesteśmy w stanie zrobić takie zestawienie. A po chwili, naprawdę zajmuje to dosłownie parę minut, jesteśmy w stanie sobie zrobić zupełnie inne zestawienie, czyli na przykład podzielić sobie wszystko pokojami. Rozumiem, że każdy z was jest w stanie zrobić coś takiego, że dzieli sobie całą inwestycję na pomieszczenia i to trzeba, trzeba trochę się powyginać. Dzieli sobie to wszystko na pomieszczenia. Najpierw sobie to skończymy. I w tym momencie robi zestawienie i zestawia wszystkie elementy, które mają być w tym pomieszczeniu, które mają się znaleźć. Robimy sobie checklistę i widzimy, z jakiej firmy to miało przyjechać. Po co takie zestawienia? Jeżeli pilnujemy budowy, no to tak naprawdę powinniśmy sobie okiełznać całość przy zamówieniach, nie? Czyli przychodzą płytki, przychodzą inne elementy, my jedziemy na budowę, zamiast się zastanawiać, kurna, co tu było?
Co tu miało być? Bo na projekcie tego nie widzę, bo nie mam. Nie mam ze sobą. Ale mam kartkę, mam checklistę i jestem w stanie sobie sprawdzić pojedynczo, co to miało być. Co tu miało być i co się miało tutaj znaleźć. Co mi to daje? Siedzę krócej na budowie, jestem dokładniejszy, dokładniejsza, a klient jest ze mnie zadowolony. I to jest bardzo ważne, bo jeżeli klient będzie ze mnie zadowolony, w tym momencie poleci mnie swoim znajomym, poleci mnie swoim przyjacielem. Pamiętajmy, że czas to jest pieniądz, a archicad umożliwia nam bardzo duże oszczędności. Także mam nadzieję, że te siedem lat coś dadzą i mam nadzieję, że te filmy, które pojawią się, mam nadzieję, do końca roku, bardzo dużo Wam pomogą. Tego sobie życzę i tego życzę Wam. Dziękuję i pozdrawiam. Zostawcie lajka pod tym filmem, pomimo tego, że jest nagrywany z ręki. Trzęsie się to wszystko, bo jest na telefonie. Jest tak naprawdę pełny spontan, zero profesjonalizmu. Także dzięki i pozdrawiam.
Sto lat, sto lat, sto lat, a tu siedem minęło. Dziś jest rocznica, ale fety nie będzie. Może za rok, może za dwa. Sto lat, sto lat, siedem lat za nami. Kanał jest, ale nie zepsuty reklamami. Sto lat.